Nazywam się Anna Wielicka-Regulska. Na co dzień pracuję na Wydziale Ekonomicznym Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o diecie planetarnej, dlaczego taka dieta powstała, jakie skutki ze sobą by pociągnęło wprowadzenie tej diety, no i co prawdopodobnie musielibyśmy zrobić, jakie narzędzia użyć, tak, żeby tą dietę wdrożyć do naszej codziennej żywieniowej rutyny. Mimo dużego postępu technologicznego i technicznego w ostatnich dziesięcioleciach możemy spodziewać się światowego kryzysu dotyczącego wyżywienia, dlatego że populacja globalna rośnie szybciej niż spodziewamy się, że będzie rosła produkcja żywności, no, która już teraz powinna być ograniczana ze względów środowiskowych. W 2050 roku prognozuje się, że Ziemia będzie liczyła 9,7 miliarda mieszkańców. Takie są prognozy FAO. Szacuje się, że będzie potrzebne około 50% więcej żywności niż zostało wyprodukowane w roku 2013. Jednocześnie już teraz sygnalizuje się, że systemy żywnościowe, czyli te, które odpowiedzialne są za wyżywienie, generują prawie 1/3 gazów cieplarnianych. Tutaj może akurat nie widać tego dokładnie na tym wykresie, ale do rolnictwa, tak, czy leśnictwa, czy kwestii związanych z użytkowaniem ziemi, no musimy dodać jeszcze właśnie konsekwencje związane z samą konsumpcją, dystrybucją, produkcją żywności. Jeśli te elementy dodamy, to ten udział systemów żywnościowych mniej więcej szacuje się na 25, około 30%, jeśli chodzi o udział w emisji gazów cieplarnianych. Systemy żywnościowe też są największym jednolitym powodem utraty bioróżnorodności i deforestacji, czyli wycinki lasów, no niestety szczególnie właśnie w rejonach tropikalnych, oraz źródłem zanieczyszczeń wód gruntowych oraz mórz i oceanów. Współczesna dieta krajów wysoko rozwiniętych z dużym udziałem mięsa, a więc białka zwierzęcego, również jest kwestionowana.
Badania dowodzą niekorzystnego wpływu spożycia dużych ilości mięsa jako sprzyjających chorobie wieńcowej oraz chorobom nowotworowym. Ponadto produkcja mięsa jest również niekorzystna dla środowiska, szczególnie jeśli chodzi o mięso przeżuwaczy, na przykład krów. Jak widać tutaj na rysunku, orientacyjnie, tak, 1 kilogram spożytej wołowiny to około 25 kilogramów dwutlenku węgla, tak, w ekwiwalencie. Konsumpcja, a w związku też tym produkcja produktów pochodzenia roślinnego w przeliczeniu na 1 kilogram emituje znacznie mniejsze ilości gazów cieplarnianych. Jeśli utrzymamy dotychczasowy profil konsumpcji żywności, to możemy się spodziewać utrwalenia pewnych wzorców, tak? Między innymi właśnie wysokiego spożycia mięsa, tak, czy wysokiego spożycia cukrów prostych, dlatego że udział tych produktów w diecie zwiększa się wraz ze wzrostem dochodów i zamożności. No a jesteśmy tutaj w obliczu też dosyć dużej ekspansji ekonomicznej krajów rozwijających się, na przykład w Azji. Tutaj szczególnie myślimy o Chinach, tak, czy o samych Indiach. No, dodatkowo właśnie będziemy obserwować wzrost populacji, a to z kolei pogłębi wspomniane wcześniej niekorzystne zjawiska, takie jak deforestacja, zanieczyszczenie zbiorników wodnych, wyjaławianie ziemi. Oczywiście też zwiększy to częstotliwość chorób dietozależnych, otyłość przy jednoczesnym występowaniu deficytu w diecie. No, poważnym problemem, jeśli nic nie zmienimy, również pozostanie marnowanie żywności, której no, prawie tutaj 1/3 jest marnowana i tracona. Na uwagę zasługuje również industrializacja produkcji zwierzęcej, obniżająca dobrostan zwierząt, z którą część konsumentów z powodów etycznych no, nie chce się już teraz zgodzić. Biorąc pod uwagę te niekorzystne zjawiska, komisja Eat Lancet ogłosiła w 2019 założenia diety planetarnej. U jej podstaw leży znaczne ograniczenie konsumpcji mięsa i nabiału na rzecz produktów bogatobiałkowych pochodzenia roślinnego, zwiększenie konsumpcji owoców i warzyw, ograniczenie cukrów i produktów skrobiowych, a zwiększenie ilości orzechów i nasion w diecie. Dieta planetarna została tak zaplanowana, aby w dużym stopniu pogodzić ze sobą trzy wymiary, którymi powinna charakteryzować się żywność. Tak, mówimy wtedy o żywności zrównoważonej czy o zrównoważonych systemach żywnościowych. To jest taka żywność powinna być przyjazna dla środowiska, wspierać rozwój społeczny oraz ekonomiczny, a nadrzędnie być oczywiście zdrowa. Omówmy pokrótce spodziewane skutki tej diety. W wyniku wprowadzenia takiej diety można co roku ocalić 11 milionów osób przed śmiercią. Dodatkowo nastąpiłoby ograniczenie zachorowań na cukrzycę i choroby krążenia. Można spodziewać się znacznej redukcji emisji gazów cieplarnianych, jednak dotyczy to głównie krajów rozwiniętych. W krajach biednych, rozwijających się dieta będzie bardziej emisyjna w porównaniu z dotychczasową dietą. Dość ważnym elementem jest także dostępność finansowa, która mówi nam z jednej strony o <clears throat> takim wymiarze społecznym, a z drugiej strony o wymiarze ekonomicznym. Jak widać na slajdzie, o ile w Europie nastąpiłby nieznaczny wzrost kosztów wyżywienia, tak patrząc średnio, to w krajach biednych, na przykład w Afryce, taka dieta byłaby dla wielu osób w tej chwili niedostępna finansowo. Stąd zdaje się, że dieta planetarna powinna dotyczyć głównie krajów rozwiniętych. W tej chwili wszyscy zastanawiają się, co zrobić, aby obniżyć negatywne oddziaływanie systemów żywnościowych, no i oddziaływanie człowieka tak na ziemię oraz klimat. Klimat się ociepla, co prowadzi do dużych zmian w bioróżnorodności i rolnictwie oraz stanowi problem dla wielu państw biednego południa. Co można zrobić, aby zmienić nasze przyzwyczajenia żywieniowe? Zapewne działania informacyjne byłyby potrzebne, ale co wtedy, gdy one okażą się niewystarczające, aby przekonać konsumentów do zmian w sposobie konsumpcji i pozbywania się żywności? Postanowiliśmy to zbadać razem ze studentami. Wybraliśmy na podstawie literatury kilka instrumentów, głównie instrumentów ekonomicznych i regulacyjnych, które mogłyby doprowadzić do znacznych zmian w konsumpcji żywności. Chcieliśmy zobaczyć, jak konsumenci oceniają wprowadzenie takich regulacji, rozwiązań.
Tutaj dla przykładu badaliśmy m.in. podatki na mięso, tak, czy też opłaty nakładane na producentów produkujących mięso, czy też ograniczenie subsydiów do jego produkcji. Zapytaliśmy również konsumentów, co sądzą o zielonych zamówieniach publicznych, czy też o ograniczeniu ilości posiłków mięsnych w instytucjach publicznych. Też chcieliśmy wiedzieć, co sądzą o oznakowaniu żywności, które by sygnalizowało jej wpływ na środowisko. Oraz zapytaliśmy, co myślą o kaucji za butelki z tworzyw sztucznych. Odpowiedzi zbieraliśmy w skali od 1 do 5, gdzie 1 oznaczało nie zgadzam się na wprowadzenie, natomiast 5 oznaczało zgadzam się. Nasza próba tutaj stosunkowo była niewielka, ale możemy sobie wyrobić na podstawie tych wyników ogólną opinię. W przypadku narzędzi fiskalnych konsumenci nie wykazywali dużego entuzjazmu. Te narzędzia zostały ocenione najniżej, ale im bardziej ten mechanizm przymusowy był oddalony od konsumenta, tym większe było poparcie. Tak? Najmniej konsumenci byli zainteresowani VAT-em, tak? Zwiększeniem VAT-u na mięso. Natomiast jeśli te ograniczenia dotyczyły producentów, no to już byli bardziej do nich przekonani. Umiarkowanym wsparciem cieszyły się zamówienia publiczne czy ograniczanie posiłków mięsnych w instytucjach publicznych. Najbardziej akceptowane były z kolei narzędzia dobrowolne w postaci tutaj zachęcenia producentów do tworzenia dobrowolnych deklaracji na rzecz ograniczenia na przykład promocji żywności z wysoką zawartością cukru, tak, czy utrzymania pewnych standardów, które by pozwoliły nawiązać do chociażby diety planetarnej. Natomiast najbardziej przychylnie konsumenci oceniali wprowadzenie kaucji za butelki plastikowe. Jest to dosyć ciekawe, dlatego że samo narzędzie jest narzędziem przymusowym o skutkach ekonomicznych. Jednak widać, że badana grupa, którą stanowili głównie studenci, uznała problem plastiku, tak, i problem opakowań w żywności jako dosyć znaczący i tą interwencję dosyć zdecydowaną konsumenci poparli. Zwiększenie liczby ludności Oznacza bardzo duże obciążenie systemów żywnościowych i obciążenie środowiska. W związku z tym dieta planetarna, która jest dietą łączącą i produkty pochodzenia roślinnego razem z produktami pochodzenia zwierzęcego, tak, ale w niewielkich ilościach, może być rozwiązaniem dla naszego środowiska. Ten profil diety pozwala znacząco ograniczyć negatywne konsekwencje związane ze zwiększoną produkcją żywności. Jednakowoż mimo licznych korzyści o charakterze zdrowotnym musimy zwrócić uwagę na ograniczoną ekonomiczną dostępność do tej diety w krajach rozwijających się. Prawdopodobnie zmiana profilu konsumpcji żywności nie dokona się w sposób samoistny, tak, na zasadzie ewolucji. Prawdopodobnie będą konieczne interwencje o charakterze rynkowym czy regulacyjnym, oczywiście też szeroko zakrojona akcja edukacyjna. Z badań naszych wynika, że instrumenty rynkowe i regulacyjne cieszą się dosyć ograniczonym poparciem społecznym, no ale prawdopodobnie będą konieczne, tak, żeby osiągnąć ten profil zrównoważonej konsumpcji żywności, przyjaznej dla nas, tak, dla naszego zdrowia i dla naszego środowiska, dla naszej planety. Mówiła dla Was Anna Wielicka-Regulska z Wydziału Ekonomicznego Uniwersytetu Przyrodniczego. Do zobaczenia na kolejnej Nocy Naukowców.